Piwo!
Ja stawiam.
Widział kto Wiedźmina szastającego orenami? No pytam.
Ja nigdy.
Zależy od kompanii.
Słyszeliście patafiany? I warabi od niego! To jest mój najlepszy przyjaciel!
Przy piwie lepiej się rozmawia.
A toś pięknie powiedział. To o czym będziemy gadać?
Przyjechałem z Temerii.
Byłem tam kiedyś. Piękna kraina! Baby mają takie wielgachne cyce.
W Temerii boją się, że Henselt będzie chciał wykorzystać bezkrólewie i uderzy od zachodu.
Mają rację. <laughs> Henselt rozjebie wszystkich. Sąsiadów też, mordę jeża.
Słyszałem, że ludzie coraz bardziej się go boją.
Ludzie boją się królów. A mrówki niedźwiedzia, co nie?
Mrówki są małe i głupie. Gdyby zjednoczyły mrowiska, pogoniłyby każdego niedźwiedzia.
No cóż to? Niech żyją mrówki!